Witajcie drodzy widzowie kanału Ciekawe Urządzenia. Jakiś czas temu zadałem Wam pytanie na karcie społeczność na YouTubie, czy chcielibyście obejrzeć taki odcinek podsumowujący sprzęt, który zakupiłem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, aby móc dla Was nagrywać lepsze treści. I sobie zaczniemy od mikrofonu. Mikrofon, który już kilka miesięcy temu kupiłem, to mikrofon firmy Deity o symbolu V M I C D cztery. Bardzo dobrze on się sprawdza, gdy jest podłączony do smartfona za pomocą dedykowanego przewodu z końcówką U S B C. Od razu wspomnę, że nie nadaje się on do komputera, ponieważ testowałem z komputerem stacjonarnym z Windowsem dziesięć i nie ma wsparcia od firmy Deity dla tego systemu. Po prostu nie ma sterowników, dźwięk jest bardzo cichy, nie nadaje się to do praktycznego użytku. Za to ze smartfonami nowoczesnymi Samsunga z U S B C jak najbardziej bardzo dobry dźwięk, lepszy niż zbudowanego mikrofonu, y, w samym smartfonie. To był pierwszy zakup. Cena tego mikrofonu, powiedzmy jeszcze z jakimś adapterem, z jakimś przewodem trzymetrowym, z zakończonym końcówkami U S B C, no to powiedzmy, że poniżej pięćset złotych. Taki był koszt zakupu. Mikrofon był kupiony w sklepie internetowym Markotek. Kolejną rzeczą jest taki zestaw routeru, router z anteną zewnętrzną do, y, odbioru internetu. Internet L T E pozwala nam odbierać to urządzenie. Jest to, y, sprzęt firmy Z T E o symbolu M F dwa pięć osiem K. I co mogę o nim powiedzieć? Bardzo dobrze się on spisuje. Mam też już parę miesięcy ten sprzęt. Przedtem miałem taki modem cztery G L T E, ale po U S, U S B podłączony do, y, takiego routera T P-Link. W zasadzie był to Huawei E trzydzieści trzy siedemdziesiąt dwa H podłączony do routera T L M R trzydzieści cztery dwadzieścia. I przez kilka ostatnich lat właśnie taki zestaw pozwalał mi odbierać internet. Oczywiście router, tak i obecnie, był podłączony za pomocą kabla Ethernet do płyty głównej komputera.
No ale gdy przychodziło lato, to jest tutaj taka aleja drzew. Mieszkam właśnie w pobliżu alei drzew i gdy pojawiały się liście na tych drzewach, no to był problem z odbiorem internetu, po prostu ta prędkość znacząco tutaj w moim rejonie spadała. Dzięki temu zestawowi od firmy Z T E kupionego w sklepie X KOM wysyłanie filmów stało się bardziej komfortowe, pięciokrotnie lub dziesięciokrotnie, w zależności od dnia i pory dnia. Właśnie wzrósł ten komfort, wzrosła ta szybkość przesyłania internetu. Tak jak kiedyś na tym zestawie trwało to cztery godziny dla jakiegoś długiego filmu, no to tak tutaj ten czas jest znacząco kilkukrotnie skrócony. Muszę też powiedzieć, że już nie jest dostępne w sklepie internetowym X KOM to urządzenie. I nie bierzcie tego urządzenia z sieci Play, o którym był też taki odcinek osobny na ten temat. Te urządzenia też oferuje Play ze swoim logiem, z ofertą internetu i w tej sieci Play jest zablokowane, zablokowana agregacja pasm. Nie macie pełnego menu, tak jak w porównaniu do zakupu tego urządzenia, tego zestawu w takim zwykłym sklepie nieoperatora, tak jak X KOM, Morele czy jakiś tam MediaMarkt, no takie przykłady daję. To był drugi zakup. Trzecim zakupem był dysk firmy W D, który znajduje się tutaj w komputerze stacjonarnym. Dysk ten jest o pojemności czterech terabajtów i jest tu taki fajny patent zastosowany, o którym też był osobny odcinek, że gdy mamy tutaj zasilanie wyłączone, to możemy za pomocą tych przełączników włączyć ten dysk i gdy uruchomimy komputer, włączymy zasilanie, to mamy po prostu dostępne te cztery, cztery terabajty, a gdy nie używamy tego na przykład do magazynowania zdjęć czy filmów, no to możemy wyłączyć oczywiście na wyłączonym zasilaniu i nie jest jakby ta pamięć dostępna, przez co mamy co najmniej trzy korzyści, bo nie zużywa nam dodatkowo prądu ten dysk, nie zużywa się mechanicznie, y, przez ten czas, który by normalnie chodził.
Jest też zabezpieczony przed wirusami, czyli złośliwym oprogramowaniem, gdy jest to w pozycji wyłączonej. To nie ma takiej możliwości, żeby jakieś złośliwe oprogramowanie uszkodziło nam dane zawarte na tym dysku, ponieważ jest on fizycznie tak jakby odłączony. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Bardzo dobrze się to sprawdza. Dzięki takiemu podłączeniu przez takie przełączniki na pewno oszczędzamy na miejscu, które by ten dysk zajmował. No i nie musimy dokupy-, dokupywać osobnej kieszeni z osobnym zasilaniem, które by też generowało jakiś koszt, by generował koszt taki zakup dodatkowy. To by była trzecia, trzecia rzecz, czyli dysk. Wracamy tutaj. Co jeszcze udało się zakupić? To takie dwa statywy aluminiowe. Jeden może służyć dla kamery czy smartfona, a drugi dla mikrofonu na przykład. Jeden jest z firmy Steam, a drugi, ten niższy, mniejszy, jest z firmy Beams. Tak to wygląda. Tutaj trzeba było dorobić tą górę, nazwijmy, ponieważ nie było tych elementów u góry pozwalających zamonto-, zamocować na przykład smartfon czy mikrofon. Tutaj widzimy jeszcze ramię Elgato o niskim profilu, ale ono było kupione jeszcze wcześniej, dwa lata temu. Co jeszcze mogę powiedzieć? No na pewno takie eksploatacyjne materiały jak y, energia elektryczna do komputera, abonament za internet, tusz do drukarki, papier do drukarki, jakieś karty pamięci, jakieś pendrive'y. No to wiadomo. O tym już nie będę wspominać, jeszcze tylko powiem, że cena tego zestawu z anteną zewnętrzną, router i antena zewnętrzna to było, była cena ponad tysiąc złotych, a dysk, o którym wspomniałem, który jest w komputerze, kupiony w sieci w sklepie X kom, kosztował z tymi przełącznikami poniżej pięćset złotych. Także takie były moje koszty w tym roku na filmowanie, na działalność, nazwijmy to filmową na YouTubie. Wszystkie te sprzęty bardzo dobrze mi się spisują, jestem z nich zadowolony i to by było podsumowanie, o które prosiliście, którym byliście zainteresowani. Pozdrawiam Was i zapraszam do oglądania kolejnych filmików w następnym roku.